Kolejny odcinek zaczyna się od wizyty u lekarza, bo muszę sobie ogarnąć skierowanie na e, rezonans, na te dwa kolana. No i odwaliłem trochę w poprzednim odcinku, ale to wam opowiem za chwilę. A odwaliłem, bo się wykrzaczyła normalizacja audio, to znaczy, że muzyka i intro były za głośne w porównaniu do całej reszty. No i co? No nic nie mogłem z tym zrobić, próbowałem do czternastej jeszcze raz wyrenderować i wrzucić film, ale nie udało się, nie zdążyłem. Więc y, jest jak jest. Przepraszam za to, jeżeli komuś słuchawki uszy rozwaliły. Wiem, że kontentu paczkowego jest ostatnio dużo, ale jest to związane z moim wyjazdem, na który już no, nie mogę się go doczekać, a wyjazd za trzy dni. Za trzy dni wyjeżdżam. I w związku z tym właśnie te wszystkie zakupy, te wszystkie współprace i tak dalej, żeby wyrobić się przed wyjazdem, a pokazuję wam to, bo naprawdę dużo ludzi mnie potem pyta, gdzie coś kupiłem, jakiej to jest marki i tak dalej. Dlatego ja lubię pokazać wam, co nowego będzie w Maździe, jak coś sobie ulepszyłem w środku samochodu, który stoi tam, ja wam to pokazuję, przecież jest drama. Zacznijmy od tej najdłuższej, odyńcowej. Spotkaliście się kiedyś z czymś takim? Weryfikacja paczki, naklejka. No i widać, że oryginalny stretch, który Tomek zapakował, w który to Tomek zapakował, jest przecięty, jest walnięty takimi nalepkami taśmowymi. O co chodzi? Czemu kurierzy weryfikują paczki? Przecież tutaj nie ma nic podejrzanego. Waga jest nawet lekka, więc nie ma podejrzenia, że tu jest coś dziwnego. Chyba. Co bardziej domyślni ludzie mogli się skapnąć, co to jest. Rura do sita, ale to jest rura z nierdzewny. Ona jest ciężka. Zazwyczaj aluminiowe były. A tutaj nierdzewna. No na pewno to jest nie do wygięcia. Jest to plus tego, ale minus jest taki, że jest ciężkie. I drugie jest co? Coś małego, jakiś adapter? Dobra, wystarczy. Szczerze, serio, nie mam pojęcia, co tu może być, bo o ile trzonek to trzonek, to co może być takie małe? Śrubki? No przecież by tak nie opakowywali tego. A nie, to są jakieś gadżety. To są jakieś gadżety. Taki oto piękny trzonek, który można sobie domontować jak się chce. No i tak, śrubki i zawleczki. Zaraz wezmę jedno sito. Myślałem, że dwa przyjdą, bo dwa sita mam, a jeden trzonek. Na pierwszy ogień idzie zawleczka, ale podejrzewam, że zawleczka, jeżeli nie ściśnie tak jak śruba, to to nie będzie jakoś... Krzywo włożyłem. To to nie będzie jakoś super Ciasno siedzieć. No nie, jest słyszalny i wyczuwalny luz, co mnie osobiście by to denerwowało przy, przy potrząsaniu, że jest takie coś. Żeby to wyeliminować, spróbuję to skręcić mocno tą śrubą. Na śrubie motylek skręcony na maksa, taki sam luz. Wezmę teraz kombinerki i spróbuję to jakoś porządnie dokręcić. No dobra, jak się naprawdę mocno ściśnie, to te luzy są bardzo mocno zniwelowane. W tej płaszczyźnie nie ma już luzów, natomiast są w przeciwnej. Tutaj moim zdaniem jeszcze, żeby było ideał, to trzeba dać drugą śrubkę i będzie wtedy git. Muszę dać opinię Tymonowi. Całe sito dosyć ciężkawe, właśnie przez ten nierdzewny trzonek. Ale dosyć ciężkawe to jest takie stwierdzenie niezbyt precyzyjne, dlatego muszę iść po wagę. Warto zaznaczyć, że te dwa są podobnej wielkości, trzecie jest mniejsze, więc wiadomo, że te y, wagi nie muszą być idealne, idealnie takie same, ale da to nam jakiś obraz. Najpierw moje sito samoróba. Wrzućmy na wagę, ile ono będzie, ile waży. dwa przecinek osiem kilograma. I to już jest wśród poszukiwaczy uznawane za sito ciężkie. Sito odyńcowe stare. Ile wychodzi? dwa sto. No i teraz pytanie, ile to sito waży? Ja podejrzewam, że, podejrzewam, że tu przeszło sto kilo będzie. sto kilo, trzy kilo. <laughs> Ta, trzy kilo. O kurde, no ciężkawe, ciężkawe. I dodatkowo w miarę krótki sztyl. Wszyscy chodzą z krótkimi, to jest dla mnie minus. Bo ja jedyny chodzę z jakimś sztylem nie wiadomo dokąd. Ale przyzwyczaiłem się do niego. Jestem po wstępnych rozmowach i myślę, że uda się w przyszłości zrobić e, trzonek aluminiowy. Natomiast na ten moment biorę wszystkie do Chorwacji. I myślę, że właśnie do Chorwacji taki trzonek mógłby mieć zastosowanie, bo Chorwacja niszczy sita. Kamienie, ciężki teren niszczą sita, więc yy, pewnie będą dwie wersje. Z nierdzewy, cięższy, ale o wiele wytrzymalszy, i z aluminium, lżejszy, no ale co za tym idzie, mniej wytrzymały. Samo sito zrobiło na mnie dobrą wrażenie, dobre wrażenie, sama ta końcówka. Co do tych luzów, to ja nie ogarnąłem, ale przecież to miało takie same luzy, tylko z czasem się zapchało piachem i usztywniło, więc to też się zapcha piachem i usztywni. Także luzami bym się nie przejmował. Tu też jest przecież jedna śrubka i dopiero teraz ogarnąłem, jak się przyjrzałem, że przecież to takie samo miało luzy, tylko się zapchało piachem. No a moje to luzów nie będzie mieć, bo jest tylko obspawane na szybko, nawet nie oszlifowane. Damy jeszcze Jankowi, dam Chylozaurowi, niech oni z tym poszukają i też swoją opinię wyrobią, żeby nie było, że tylko ja narzekam. Lecimy z kolejnymi paczuchami.
<laughs> Ja nie zamawiałem koguta samochodowego, mimo że jak Mazda się rozkrzaczy gdzieś tam na autostradzie przy wyjeździe, to by się przydał. Domyślam się w środku, co, co to może być i oby to nie był to, bo jak przez pomyłkę wysłali nie to, no to będzie niefajnie. Trzeba będzie odsyłać. Dobrze jest, tylko karton zły. Kupiłem sobie kółka do warsztatu. Cyk, tutaj będą. W sensie nie w tym stole, ten jest na stałe, a ten drugi będzie stołem mobilnym, żebym mógł sobie nim wszędzie jeździć, jak będę coś robił. Także to takie na przyszłość. Myślę, że przed wyjazdem nie zdążę tego zmontować. Na sam koniec, już bez jakichś tych openingów, bo ile można. Wiatraczek, wentylator do Mazdy. Skoro nie będę miał koca elektrycznego, który mnie ogrzewa, to teraz będę miał coś, co mnie będzie chłodzić. No dobra, ale pora sprawdzić, czy moje zakupy miały sens, czy wywaliłem tylko pieniądze w błoto na jakiś badziew. Wziąłem najpopularniejszy z Allegro, po prostu. Myślę, że to jest dobra taktyka na zakupy. Takie cudo. Będzie chłodzić chyba. Mam nadzieję. Do zasilania chwilowo zasilacz laboratoryjny. Włączmy prąd. Już widzę, że diodka świeci i widziałem na zdjęciach, że te diodki też świecą. Muszę to odlutować, bo w nocy na przykład, bo to, mnie to będzie denerwowało, jak to będzie tak świeciło mi po całej kabinie. Natomiast co mnie interesowało, to na maksymalnej mocy pobiera zero przecinek sześć ampera, co daje jakieś siedem watów. Więc oba na maksa zabierają siedem watów. To jest bardzo mało. Spokojnie będzie mógł sobie przez noc chodzić. Aha, no i on chodzi ciszej, tylko po prostu wtedy tak stał, bez tych podkładek. I bez tego hałasuje. Jak się postawi go na tych oryginalnych podkładeczkach, to jest ok. No co jak co, ale nie pożałowali LEDów. Po cztery LEDy na jeden przycisk. Ile to teraz odlutowania będzie? Wielki test, czy to jeszcze zadziała. Tą diodę zostawiłem, bo ona mi się przyda akurat, żeby sprawdzić, czy jest prąd na pewno w gniazdku. Dobra, ten chodzi. Ten też chodzi. A czy jest widoczny spadek poboru prądu? Raczej nie, bo te, te LEDy nic nie, nie brały i faktycznie na nic nie wpłynęły kompletnie. Przynajmniej mnie nie będą budzić w nocy. To jest też jakaś paczka, której wcześniej nie było. Moja mama mi ją przywiozła, odebrała z paczkomatu. No i teraz pytanie, co tu jest, bo ja już serio nie pamiętam, co ja pozamawiałem. Ja nawet tego nie nagrywam dobrze. Ale co tu było?
Sonometr. No właśnie. Faktycznie, że on miał przyjść i to nawet na... Co jest? Przewidziało mi się, że tu jest ten. Taśma. Sonometr. Po co mi sonometr? Ktoś się może zapytać. No bo dostałem lodówkę. Żeby zrobić rzetelne testy lodówki, e, trzeba zmierzyć, czy ona będzie budziła nas w nocy, czy nie. Bo jak będzie budziła w nocy, to, to jest bez sensu, żeby mieć taką, taką lodówkę. Dlatego kupiłem sobie sonometr, żeby jakoś móc to sprawdzić, wiecie, rzetelnie, a nie, że tak na oko coś mi się powie, czy ja po tym, czy ja przy tym będę umiał spać, czy nie. No, dzisiejsza pogoda zdecydowanie zachęca na wyjazd do Chorwacji. Jak tu teraz to zrobić, żeby nie zmoknąć zbytnio? Muszę pobrać parę rzeczy, w tym kamerę termowizyjną, bo pamiętacie, jak zawsze dotykałem ręką hamulców po tym, jak mi któreś koło złapało? To teraz sobie to sprawdzę kamerą. Nie wiem, czy to widzicie, bo jest ciemno, ale Mazda nie wróciła na swoje miejsce. No i jest lekki problem, bo misja wymiany oleju zakończyła się niepowodzeniem. Jak może się zakończyć niepowodzeniem misja wymiany oleju? Otóż w bardzo prosty sposób. Mianowicie przez takie coś, malutkie. Przełączę się na telefon, żeby wam to zobrazować lepiej. Co się wydarzyło? To, nie wiem, czy widzicie gwint, ale praktycznie nie istnieje. Jest absolutnie zjechany. I to było już zjechane wcześniej. Ja wiedziałem, że on jest słaby i że kiedyś nadejdzie jego czas. No i nadszedł dzisiaj. Chwilę przed wyjazdem. Ale nie jest to duży problem, bo korek będzie jutro rano. Za całe trzy siedemdziesiąt kosztuje korek. I to nie od Mazdy, tylko dobrałem od jakiegoś Audi, bo jakbym chciał po winie do Mazdy, to by był za dwa dni dopiero, <laughs> więc wziąłem taki sam od innego auta, byleby e, gwint się zgadzał. Dlatego jutro rano dopiero kończę, kończę Mazdę. Właściwie to dopiero zaczynam, no bo co ja spuściłem olej, jedną śrubkę odkręciłem i wróciłem sobie z kolegą. Podwiózł mnie. A Mazda została na warsztacie. I chciałem, żeby to było tak ładnie przeplecione na filmie, że trochę Mazdy, trochę paczek. No a tu wyjdzie, że na samym początku same paczki. A właściwie cały test. Jest dzisiaj dwudziesta druga, więc ja na spokojnie zdążę zrobić recenzję, odpakować i sprawdzić sobie, jak działa lodówa. Bo na lo- dostałem lodówę na wyjazd do Chorwacji czterdzieści pięć litrów. Więc no, będzie u Chylozaura w samochodzie, bo w Maździe się nie zmieści, ale Chylozaur zadowolony, bo więcej jedzenia sobie nabierzemy.
No i tak się prezentuje. Filozaur i Janek mają otwieraną od boku. Natomiast ja wziąłem sobie otwieraną od przodu, bo pomyślałem, że gdybym ją zamontował tak jak ma Odyn, no to takie coś jest wygodniejsze. Otworzyć sobie ją tak. Dwie części, zamrażarka, lodówka. To każdy może zobaczyć nawet po zdjęciach. Ja się zastanowię, jak zrobić jakieś rzetelne testy do niej, żeby sprawdzić coś, czego ze zdjęć albo danych na stronie nie wyczytacie. Rozpakowałem drugie pudełko i tutaj jest zasilacz, którym można podłączyć go do prądu dwieście dwadzieścia voltów. O, nawet od stówy, czyli w Ameryce też można. Co mnie tu interesuje? czternaście i pół volta, cztery przecinek jeden ampera. Maksymalnie daje ten zasilacz, co oznacza, że z tego zasilacza też dam radę ją wysterować, zasilić. I to właśnie chcę uczynić tym przewodem. Zaraz ją tutaj postawię. Prowizoryczne połączenie jest. dwanaście voltów ustawione, pięć przecinek jeden ampera maksymalnie, trzy, dwa, jeden. Jest i prąd. Ja sobie muszę teraz ogarnąć menu. Menu muszę sobie ogarnąć z instrukcji, bo nie wiem, jak się tego używa. Już widzę pierwszą małą wadę. Nie wiem, czy tutaj widać, bo miga. W rzeczywistości nie miga ten ekran, to jest tylko efekt na kamerze. dwanaście kropka cztery volta pokazuje nam napięcie. Natomiast tutaj na wtyczce napięcie jest równe dwanaście dziewięć, trzynaście voltów. Co nam robi różnicę spadku napięcia jakieś pół volta. To jest ważniejsze, wa-, ważniejsze, ważne z powodu automatycznego wyłączenia. Ona ma coś takiego, że jeżeli akumulator spadnie poniżej jakiejś wartości, to nam ją rozłączy, żeby nie zniszczyć akumulatora. Są trzy ustawienia i trzeba brać poprawkę na to, że jest pół volta różnicy. Dlaczego coś takiego się dzieje? Prawdopodobnie minimalnie za cienkie kable zostały użyte. I co prawda one nie będą się grzały do, do, do takiego stopnia, żeby wywołać tutaj jakiś pożar albo niebezpieczeństwo, ale jest na nich spadek napięcia pod obciążeniem. Minimalnie za cienkie kable albo gdzieś jakieś połączenie nie do końca poprawnie zarobione i ma dużą rezystancję, nie? Zweryfikujemy sobie połączenia później, jak ją rozkręcę. Chwila ściny, bo to co chwilę robi autokalibrację. Oryginalne przewody od zasilacza są o wiele, o wiele za cienkie i bardzo mocno świeci się sama wtyczka, więc możliwe, że gdzieś w niej jest jakiś problem. Ewentualnie sam ten mój styk ma dużą rezystancję. Później ten kabel w porównaniu do tego świeci się już znacznie mniej.
Teraz lodówka jest ustawiona na minus dwadzieścia stopni, czyli maksimum ile może być, a w środku ma około dwudziestu stopni. Za chwilę nam się to zmieni. dwadzieścia stopni, czyli kompresor pracuje na maksa i pobiera cztery i pół ampera. Nie powiem wam, ile taka lodówka ma watów i jak długo będzie chodziła na przykład na moim akumulatorze, albo jak długo będzie chodziła na akumulatorze sto amperogodzin, bo to jest zależne od wielu czynników. Temperatura, jaką ustawimy i przede wszystkim temperatura otoczenia. Będzie inaczej działała ta lodówka i częściej się włączała, jeżeli będzie w nagrzanym, zamkniętym samochodzie, w którym jest pięćdziesiąt stopni, a inaczej, jeżeli jest w garażu, w którym jest dwadzieścia jeden stopni. Więc jest tyle czynników wpływających na pobór prądu takiej lodówki, że nie jestem w stanie sprawdzić tego na warsztacie. To trzeba przetestować w praktyce, w samochodzie. O! Jeszcze wyższe obroty sobie wrzuciła. cztery przecinek dwa ampera pobiera. Całkiem sporo. Ja ją odłączę już od tego zasilacza i podłączę przez oryginalny zasilacz. Zobaczę, czy nadal będzie się tak grzała ta wtyczka. Nie, bo wtedy ja podłączę bez tej wtyczki. Dobra, nieważne. To jest chyba dobry moment, żeby przetestować głośność pracy tego urządzenia. I dam wam najpierw posłuchać dźwięku, jaki ta lodówka generuje. Nie słyszę większej różnicy pomiędzy szmatką a, a bez szmatki. Natomiast słychać, że lekko wentylatorek chyba o coś tam minimalnie ociera. To może być tylko w moim egzemplarzu. Nie mogę tego stwierdzić, mając jedną sztukę. Tak samo uważam, że bezsensowne są testy mające na celu pokazanie, jak w środku jest zimno. Podejrzewam, że nie będzie dużego przekłamania z temperaturą. Do tej pory chciałbym ją rozebrać i teraz się tym zajmę. Chcę rozebrać, żeby zobaczyć, jak jest zbudowana, jak są wy- wykonane połączenia elektryczne i co tam lekko wibruje, wpada w jakieś drgania. Rozebrany. I musicie przyznać, że nie jest to jakiś mega, taki mega skomplikowany układ. Jedna z rurek zaklepana, zaciśnięta. Wentylatorek. Yy, ta chłodnica specjalnie się jakoś nazywała w lodówkach. Nie pamiętam jak, nie będę szukał teraz na Wikipedii, żeby udawać mądrego. Yy, zapomniałem. Natomiast tak, połączenia elektryczne wszystkie siedzą. Przełączę się na telefon, nic nie widzicie. Same połączenia elektryczne gdzieś tutaj nie mają luzów. Jest to wykonane dobrze. Żadna końcówka nie ma chęci zejść, więc jest to plus. Połączenia elektryczne jak najbardziej są w porządku. Przejdźmy do rurek, bo tutaj to z daleka widać, że to jest miedź, ale tutaj Tutaj już jest stal, czyli cała ta chłodniczka, której nazwy nie pamiętam, jest już stalowa, nie wykonali jej z miedzi. Wentylatorek wygląda na zwykły, większy wentylator od komputera, więc nawet jeżeli by coś się z nim działo kiedykolwiek w przyszłości, to można kupić bardzo cichy wentylator i go sobie zmienić. Nie będzie to stanowiło żadnego problemu. No i co tu można więcej sprawdzić, więcej powiedzieć o tej, o tej lodówce. Widzicie, jak została wykonana. Myślę, że, że jest w porządku. Tak na dobrą sprawę to chodzi głównie o awaryjność, jak to będzie się sprawowało. Na duży plus zasługuje naklejka ze schematem elektrycznym i z wszystkimi danymi technicznymi. Dane techniczne często się zdarzają, ale schematu już niekoniecznie. Dodatkowo nie pokazałem Wam wcześniej wtyku, który jest jeszcze zabezpieczony klejem, czyli dodatkowa ochrona. Nie powinno się to wszystko porozpinać. Połączenia elektryczne są wykonane poprawnie. Sam kompresor zamontowany jest w takich gumowych tulejkach, przez co no, nie niesie się ten dźwięk e, wibracji. Słyszycie teraz znowu, jak on brzmi. Moim zdaniem jest to dźwięk absolutnie do zaakceptowania i nie będzie przeszkadzał ani budził w nocy. Wentylator przestał się obijać, więc być może to po prostu ta obudowa była, była gdzieś lekko luźna i dostawała wibracji, bo teraz widzicie, wszystko chodzi bez problemu, niczego nie musiałem tutaj poprawiać. To, czego nie ma mój model, a ma model u Hylozaura i u Janka, to przede wszystkim jakiś zaworek tutaj, w sensie zwykła śrubka, która umożliwia wypuszczenie wody. Jest to bardzo przydatna opcja. Ten model tego nie ma. Model mniejszy to ma. Jednak no, ja wolę mieć, yy, wolę mieć większy model lodówki. Czemu mówię o tym? Bo jeżdżąc ciężarówką bardzo często musiałem myć lodówkę po poprzednich kierowcach. A to głównie dlatego, że ciężarówka na weekend stoi. Stoi nieraz cztery dni zgaszona. Trzeba lodówkę wyłączyć i ta woda się zbiera, to potem wszystko śmierdzi i trzeba to wyjmować papierami, papierowymi ręcznikami, co jest uciążliwe. A taka śrubka, która pozwoli nam spuścić wodę, na pewno jest, jest ciekawa. Tutaj jej nie ma. Nie jest to minus, jest to plus, który mógł być, ale widocznie ze względów konstrukcyjnych w tej większej nie zastosowali tego. W tej mniejszej jest. Pozostał nam ostatni test, jaki w ogóle mogłem wymyślić, czyli głośność samego urządzenia. I teraz zobaczcie, kupiłem sobie specjalnie po to sonometr. Yy, za chwilę przestanę mówić, żeby zarejestrować, jaki poziom dźwięku jest tutaj w otoczeniu. Jest godzina dwudziesta trzecia, więc jest naprawdę cisza na dworze i tutaj jedynie świerszcze słychać.
dwadzieścia siedem i pół decybela. Włączę teraz, tylko myślę, że po cichu włączę lodówkę, a kamerę ustawię na statywie. trzydzieści siedem, trzydzieści osiem decybeli na maksymalnym chłodzeniu. Ocencie sami, czy to jest dobry wynik. Ja wam daję dane, a interpretację pozostawiam wam. Tutaj widać już różnicę czterdzieści czterdzieści dwa decybele. Wrzuciłem do środka ze trzy kilo monet i biżuterii. Może dwa, może trochę przesadziłem. Chciałem tutaj nawrzucać więcej rzeczy, tylko wszystkie rzeczy z garażu będą śmierdziały i nie chcę, żeby mi w tej lodówce potem śmierdziało. Zostawiam to na noc. Poczekam tutaj jeszcze jakieś pół godzinki, zmierzę sobie to, albo jutro to wszystko zrobię. Wiecie co, w południe, jak będzie ciepło w garażu, a zimno w lodówce, zmierzę sobie to termowizją. Na dzisiaj to tyle z testów. Zostawiam włączoną. Jedyna rzecz, jaka mi faktycznie rezonowała, to jest ten koszyk, dzięki któremu możecie wszystko wyjąć naraz, jeżeli macie jakieś lekkie rzeczy, typu jakieś tam masło, serki i tak dalej. Jeżeli to nie jest obciążone, to rezonuje i to dosyć głośno, dlatego ja to wyjąłem na czas testów, no bo nie mam co włożyć do tej lodówki, jak testowałem, a nie chciałem dać zakłamanego, yy, no, zakłamanego wyniku z sonometru przez te drgania. Trzeba też pamiętać o jednej rzeczy, o zasadzie działania lodówki. To nie jest tak, że to zimno się bierze znikąd. To jest ciepło, które jest wysysane stamtąd i wyrzucane na zewnątrz. O ile tutaj cały pomiar przekłamuje zasilacz, który się nagrzał, to z tej strony widać, jak jest nagrzane pomieszczenie dookoła lodówki. Nie są to duże temperatury, bo jak widzicie, tu jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem stopni w porównaniu do najchłodniejszych elementów, czyli tych bezpośrednio przy lodówce do osiemnastu stopni. Dlatego jest taki, taki gradient temperaturowy w, w kolorach na kamerce. Ale trzeba o tym pamiętać, że finalny bilans cieplny takiej lodówki zawsze wychodzi na plus i w aucie będzie troszeczkę cieplej. Nie jest to wada tej konkretnej lodówki, jest to wada wszystkich lodówek wynikająca z ich zasady działania. Której nie kupicie, to zawsze będzie tak samo. Tego nie przeskoczycie, to praw fizyki się nie zmieni. Żeby odpowiednio zakończyć ten odcinek, na następny dzień testy. Ustawiłem ją na minus siedemnaście. Chodziła całą noc i chłodziła te monety. Zobaczmy, jak to wygląda. Ciepło zbytnio nie ucieka tędy. Narożniki są cieplejsze, Ale wydaje mi się, że to ze względu na to, iż na narożniku jest troszkę grubsza izolacja, bo jest to pod kątem, więc przekątna kwadratu zawsze jest trochę dłuższa, przez co widać różnicę. Ciepło wydzielane z lodówki nie jest tak, tak duże. Druga strona będzie bardziej obiektywna, tak jak ostatnio. Ile tutaj jest maksymalnie? trzydzieści stopni. trzydzieści stopni wychodzi z lodóweczki. Myślę, że nie będzie to jakiś wielki problem, bo tego ciepła nie jest, nie jest aż tak dużo. Jeszcze tylko na szybko, jak wyglądają monety. Kilka dotknąłem na środku, widać ewidentną różnicę. Minus dwadzieścia trzy stopnie. To może nie być super dokładne, ten mój pomiar. Minus dwadzieścia dwa. No trzyma temperaturę, nie można powiedzieć, że nie. Spokojnie by jako zamrażarka mogło robić. W zamrażarce też nie musi być minus dwadzieścia. No tu dotknąłem paru tych monetek, a że, że są cienkie i aluminiowe, to szybko tą temperaturę oddają. Kompletnie się nie spodziewałem, że test lodówki zajmie aż tyle czasu antenowego, że dwadzieścia pięć minut już jest z samej lodówki. E, dlatego pakowanie będzie w następnym odcinku. Robienie Mazdy też będzie w następnym odcinku, który będzie w niedzielę. Wyjeżdżam jednak dzień wcześniej, w sobotę z samego rana. Taki jest plan, dlatego ten jeden odcinek w zapasie chcę sobie zrobić, żeby no, nie stresować się potem po drodze roamingami i szukaniem internetu po galeriach w niedzielę. Dlatego taka, taka moja decyzja. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze pokazałem wam tą lodówkę. Ja swojej opinii nie będę tutaj jakoś wyrażał, bo tak, tak jak mówię, to żeby naprawdę rzetelnie to zrobić, trzeba być testerem lodówek. Ja nim nie jestem. Co mogłem, to wam pokazałem. Dane wam dałem, a interpretację pozostawiam każdemu z osobna tego wszystkiego, bo na tym powinno, powinna, tak powinna wyglądać niezależność. Przynajmniej według mnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w niedzielę o czternastej z przedostatniego odcinka w Polsce.